Dzień dobry, nazywam się Rafał Brzazgacz i reprezentuję euroCapital Nieruchomości Premium. Dzisiaj witam się z Wami z Jawiszowic koło Brzeszcz i pokażę wygodny i bardzo zadbany dom. Zapraszam na prezentację. Dom wybudowany ponad 20 lat temu o bardzo solidnej konstrukcji i z naturalnych materiałów. Ściana warstwowa składająca się z pustaka ceramicznego, wełny mineralnej i cegły. Na dachu została położona dachówka betonowa, okna drewniane, a na podłogach deska dębowa. Dom o powierzchni mieszkalnej około 150 m2 z garażem i dodatkowo w całości podpiwniczony. Posadowiony na prawie 10-arowej działce. Ogród pięknie urządzony, z dużą ilością krzewów i drzewek ozdobnych, starannie uformowanych i regularnie pielęgnowanych. Do dyspozycji macie oczko wodne z kaskadą, altanę z grillem, duży słoneczny taras, częściowo zadaszony, na którym możecie przesiadywać nawet w deszczową pogodę, a w słoneczne dni można dodatkowo rozsunąć markizę. Właściciel posiada też album z dokumentacją zdjęciową, przedstawiający poszczególne etapy budowy domu. Pierwsze historyczne wzmianki o Jawiszowicach pochodzą aż z 1327 roku. Położone malowniczo nad rzeką Wisłą, w obszarze objętym rezerwatem przyrody, w sąsiedztwie Zasola Bielańskiego i Osieka, które słyną z pięknych stawów, gdzie możecie spędzać wolny czas, relaksując się nad wodą. Zapraszam do kontaktu. Rafał Brzazgacz, euroCapital Nieruchomości.